Opiekunem, a decyzję podejmuje sędzia.
O.
Co, o co, co ma robić? Opiekun nie rządzi wtedy chorym, bo
Ale widać dziury, jak masz na tych spodniach, mamo, w telefonie.
chory się zwraca do sędziego i mówi sędziemu to i sędzia wtedy słucha. A chory ma prawo powiedzieć, co mu dolega i co, i co chce. Chociaż jest chory, to się mylisz, że ci mówię, że opiekun za chorego mówi. Opiekun może powiedzieć swoje, a sędzia, a chory ma prawo też powiedzieć swoje. I wtedy sędzia ma słuchać czy jednej strony, czy drugiej. A nie tak, bo ty, ty tak jakbyś szedł za nimi, bo ty tak do mnie mówisz, że ja bym nic nie miała do powiedzenia.
Ha, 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 ha. Ale tak, ale ja nie idę za nimi, tylko mi chodziło o to, że jak ona by złożyła papiery w sądzie, w sądzie czy gdzieś, to ona by podała, że jest opiekunką, że ty nie masz prawa głosu, że ona podejmuje decyzję za ciebie.
Nie, jaką decyzję za mnie? Jeśli chodzi o badania, jeżeli sąd zleci badania, to ona może sądowi zlecić, czy ja mam przejść badania, czy nie. To chyba sąd decyduje, nie ona.
No tak. Tak, ale chodzi tu o to, że ona by się powoływała na te papiery, co ma, ty nie rozumiesz o co.
Nie papiery papierami, że ona by się powoływała na papiery. A, a, a jakie, a jak, a jak ja bym powiedziała, że jest...
Ale nie, ale ty się, że ty się na opiekuna nie zgadzałaś? Tak, wiem, wiem.
Tak, no i co wtedy? Jak ja bym powiedziała, że ja o niczym nie wiedziała?
No to wtedy by ją karali, tak?
No, że to się stało za moimi plecami?
Za twoimi plecami, tak, zgadza się.
No, bez mojej zgody i bez mojej wiedzy, że to zostało złożone za moimi plecami, ja o niczym nie wiedziałam i na nic takiego bym się nie zgodziła.
Tak. I nie wyraziła zgody.
Nie wyraziła zgody, bo ja daję sobie radę sama. To co byś...
Tak, a, a chciałaś powiedzieć, że to nasza rodzina sobie nie może dać rady.
No to co? Co sędzia by wtedy na to powiedział?
No śmiałby się.
No, to by powiedział, ja bym powiedziała tak. Jeżeli ja sobie nie daję rady, to jeżeli córka mi przedstawia, że musi się mną opiekować, to ja żądam badań. Czy ja sobie poradzę, czy nie.
No tak. No zgadza się.
Czy ja na tyle jestem opóźniona, czy tam, czy ja jestem na tyle psychiczna, że ja sobie nie daję rady, że ja sobie nie, po, nie, po prostu nie dam rady.
A w rozwoju, że sobie nie dajesz rady? Ha, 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 ha. No tak. A ty dajesz sobie radę.
No, ja bym powiedziała, to w takim bądź razie proszę o badania. I sędzia by zlecił badania.
No tak. No tak.
Myślisz, że nie. A tam ci, że ją wysłucham? Na pewno nie. Ona to by sobie mogła powiedzieć, a co tym ci, że ona by powiedziała, że ona nie pozwala badań. Ona nie miałaby nic do powiedzenia. Bo to